Poprzednio przedstawiałam technikę filcowania na mokro i filcowania na sucho. Teraz pokażę, jak wyglądają podstawy dekupażu. Decoupage to technika ozdabiania bardzo różnych przedmiotów metodą serwetkową. Pokażę, jak ozdobić zwykły słoik. Do ozdobienia słoika metodą decoupage potrzebujemy następujące materiały: serwetki, farby, gąbkę do malowania, farbę do podmalówki, lakier bezbarwny, klej, paletę do farb i narzędzia, nożyczki i pędzle. Ozdabianie słoika rozpoczynamy od pomalowania powierzchni białą farbą emulsyjną. Słoik będziemy malować gąbką, nakładając farbę w taki sposób. Farbę emulsyjną nakładamy po to na powierzchnię przedmiotu, który chcemy ozdobić dekupażem, żeby lepiej nam się trzymały serwetki, a także łatwiej robiły się podmalowania farbami akrylowymi. Dokładnie farbę wbijamy, wcieramy w całą powierzchnię słoika równomiernie. I tak podmalowany słoik odstawiamy w jakieś miejsce blisko kaloryfera, czekamy, aż ta warstwa wyschnie i nakładamy na tą warstwę drugą warstwę farby emulsyjnej, żeby powierzchnia zrobiła się całkowicie gładka i biała. Tak wygląda słoik, który ma dwie warstwy wyschniętej farby emulsyjnej i teraz jest on przygotowany do tego, aby go ozdabiać metodą decoupage. Decoupage jest to metoda ozdabiania różnych przedmiotów yy, serwetkami. Mamy tutaj duży wybór serwetek. Wybieramy sobie serwetkę, która najbardziej nam się podoba i pasuje do tego kształtu yy, i wielkości naczynia, które chcemy ozdobić. O. I tutaj pasuje ta serwetka. I wytargujemy wzór, który nam się najbardziej podoba.
Taką część sobie wybrałam, żeby ozdobić nią słoik. Musimy pamiętać, aby ze wszystkich stron serwetka była urwana, a nie ucięta, dlatego że łatwiej nam będzie się potem podmalowywało ją farbami. Wszystkie serwetki w tym wymiarze to są serwetki y, trzywarstwowe. Do dekupażu używamy tylko warstwy wierzchniej, czyli rozwarstwiamy serwetkę i oddzielamy tą część, którą chcemy przyklejać na przedmiot. Do przyklejenia tej serwetki będzie nam potrzebny klej, klej Wikol, który rozrabiamy wodą. Tak przygotowanym klejem będziemy przyklejać serwetkę do naczynia. Musimy pamiętać, że farba emulsyjna jest rozcieńczana wodą i klej Wikol również jest rozcieńczany wodą. Dlatego też nie możemy zbyt ingerować pędzlem po tej farbie, więc staramy się robić pojedyncze ruchy i przykładamy serwetkę. Gdy serwetka nam już się przyklei do powierzchni słoika, teraz rozpoczynamy całkowite jej przyklejenie do powierzchni, zaczynając od środka wzoru, a na końcu dojeżdżamy do brzegów. Jak już całą powierzchnię w środku mamy przyklejoną, to teraz zaczynamy przyklejać brzegi, też bardzo delikatnie, żeby nam się serwetka nie roztargała, a żeby dokładnie przylegała do całej powierzchni. Bardzo istotne jest, aby brzegi były dokładnie przyklejone, dlatego że będziemy tutaj podmalowywać farbą w taki sposób, żeby nie było widać, gdzie się kończy serwetka, a gdzie się zaczyna farba.
Używamy do tej czynności pędzla jak najbardziej miękkiego, żeby nie zniszczyć serwetki. Części, które nam zostają, odrywamy. Tak zostawiamy słoik do wyschnięcia i jak cała powierzchnia serwetki przyklejonej wyschnie, wtedy będziemy podmalowywać i malować całą resztę. Serwetka na słoiku już jest sucha i teraz możemy podmalowywać tą serwetkę w taki sposób, żeby zatuszować granicę między serwetką a farbą i żeby całość była bardzo estetyczna i może być do oglądania ze wszystkich stron również. Potrzebna nam będzie paleta i farby. Farby zawsze wyciskamy bezpośrednio na paletę i kolory wyciskamy obok siebie. Do tych podmalowań nie będziemy używać pędzli, tylko będziemy je robić gąbką kuchenną. Potniemy gąbki na mniejsze kawałki, dlatego że każdy kawałek będzie odpowiedzialny za inny kolor. Farby akrylowe, którymi y, będę robiła te podmalówki, to są farby, które bardzo szybko wysychają. Y, Malujemy bez użycia wody, dlatego jeżeli gąbkę odstawimy na bok i zostawimy ją na pięć minut, to ona robi się twarda i już bardzo trudno y, tą gąbką malować. Mieszamy farby zawsze na palecie. To jest miejsce, gdzie poszukujemy potrzebny kolor. I zaczynamy podmalowywanie. Gąbką delikatnie dotykamy, tak jakbyśmy robili stemple, w taki sposób, żeby zatuszować miejsca, gdzie się kończy serwetka.
Tak wygląda skończony słoik, który z każdej strony jest ciekawy i może zostać również odwrócony. Jak farba całkowicie wyschnie, to wtedy możemy zacząć pokrywać całą powierzchnię warstwami lakieru bezbarwnego. Używamy do tego lakieru bezbarwnego akrylowego i malujemy w ten sposób całą powierzchnię. Najlepszy jest pędzelek miękki. Całą powierzchnię wymalowałam i teraz czekam, aż wyschnie i nakładam jeszcze około dwóch, trzech warstw.